Niech moc będzie z tobą, byku.
Pamiętaj, nie posraj się. Piotr! Tam są, daj im parasol!
Zajebista była.
Jajecznica poszła, rosołek?
Wejdzie cały.
Cały rosołek.
No.
Dobra, do zobaczenia ile? 5-6 godzin. Trzym się.
Chyba buta był. Jak ma podzielało jeszcze, kurwa?
Tak. Druga 36. 18 lipiec. Teraz goń tego pikula, bo jemu zimno. Trzym się. Hejo.
To masz urodziny, to ja chciałbym ci życzyć 100 lat.
Kolejna dawka rosołku się pyrtym pyrczym. Tutaj jest odpoczywane. Dobra, tu im poszło mocno. Dawać, dawać. Widzimy się w Kudowie.
Muszę coś zjeść. Szkoda, że ten rosół nie dojechał.
Zaraz dojedzie, nie sraj się. Dobrze wyglądacie.
No, to co?
Chyba się jest niepoważny.
Brawo, brawo, brawo.
Ale...
Widzimy się w Lądku.
No to ja mam nadzieję. Nie po to zanim drugą noc jeżdżę.
No właśnie. Ból jest tylko w twojej głowie.
Aleś mu nastrał do głowy.
No.
Ból to nie granica, nie?
Ból to nie granica.
Ból nie, ale taka hipotermia, odwodnienie to już <laughs> trochę bardziej. To jest hit. Jadę se autem. Jadę se autem, patrzę, a tu wyłazi coś z lasu. Wyłazi kurwa Piotr Pakgul. Pokaż, chodź tutaj. Kaszka się gotuje. Kawka się gotuje. Księżniczko. Księżniczko.
Wstajemy?
Wstajemy.
Kurwa. Ja pierdolę, kocham cię, kurwa.
Lecimy z jajeczniczką, z kawką. Księżniczko, jak tam?
Krem do opalania?
Krem do opalania.
To dopiero będzie. Ha!
Jest wsparcie.
Siemanello. Aha, ti, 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 ti. Teraz dopiero wrzucimy dwójkę, a potem trójkę. Tu. Trzymaj się ciepło. Schody do nieba, do glorii i chwały.
Świeżość, świeżość, jest Piotr. Dawaj, dawaj, lewo, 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 lewo.
Masz prawo. Dobra. Do zobaczenia, panowie.
No. Lecisz. Jest Piotr, 2 kilometry do mety. Ale on już to zrobił, on już to wie.
Tak jest, Pieter!
Jedziesz! Pamiętaj, w tym bieganiu to o lans chodzi.
Ty, ale sprzęt Ty, ale sprzęt ona robi robotę, nie?
Jak to się mówi, w chuj sprzętu zero talentu. Piotr Pikul! Jazda na metę!
Paulina Król, Krystian Rolilak, Sobótki 70 km. Dobiegł podobno za kolejnym podejściem, ale pojawia się Piotr Pikul, 240 km, 111 miejsce.
Yeah!
Ale słuchajcie, jak on już 3 razy próbował, to 111 miejsce jest ideolo, bo ma 1, 1, 1.
Tak jest! Tak, za tydzień się znajdzie nowy. Są jeszcze 330, 450.
To był namiar na 1000.
Bo to nie ma sensu.
Grzegorz Radomski z Mikołowa, 240 km pokonany.
Jak młody Bóg, jak młody Bóg.
Tamara powiedział rzeźki jak dwa grześki.